Kasperku, masz zadanie domowe.
Nie. Masz y, zadanie, to masz podnieść to z tej ziemi.
To coś zrobił.
Drugim zadaniem to jest y, dokręcać C.
Masz.
Bo ja nie mam czasu.
Masz.
Ja sobie muszę siąść, mnie to wali. Ja sobie na razie tylko zawijał. Kto to skręci? Nie wiem. Do, do tego to jest dwadzieścia dwie sztuki tego potrzebuję.
Nie wiem, masz pół, półtorej godziny masz, żeby to skręcić wszystko. Półtorej godziny masz, żeby to wszystko wyskładać.
Półtorej godziny to mam, jak nie zamkniesz mordy, bo cię zabiję zaraz. A to co to jest?
To co tam jest?
Upusty.
Po co te filtry? Nie wiem, ale się dowiem. Kręć na razie tak, jak ci złożyłem. Idę zobaczyć, co ten debile tam robi. Całkowite zamknięcie drogi. Etap drugi. Osadzenie studni betonowej. Śmiało! Tylko kable. Przez sąsiada podwórko rura była robiona na etapie jego budowy. Na całe szczęście. Tak, jest znaleziona. Jak jest, Kacperku? Że żeś się rozsiadł, żeś sobie siedzenie zrobił?
Nie, będę stał. Piwa mi daj jeszcze i...
Czy ty nie pijesz, bo ci wątroba siadła?
Ale żeby leżało!
Aha, żeby leżało.
O, chociaż zerówkę. Tak to jak debil wygląda. Ale z piwem to już wiadomo, że to jest pracownik kwalifikowany.
Mucha. Jest i rura. Jest i mucha. Tyk, tyk, tyk. Studnia, kaskada. Nie wiem po co ta kaskada. No ale chyba w projekcie to robimy. Capsztyk, cap, sztyk. Coco Chanel. Cicho!
Czekaj! Dobra, na dół.
Czekaj. Do Mateusza, dobra. Powolutku na dół. Kładź. Super. Słuchaj.
Wstępnie zagęszczone. Zaraz mi przywiozą kamień. Właz osadzony. Trzeba to ładnie wysprzątać. W przyszłym tygodniu geolog jakoś będzie. Znowu te zarządy dróg. Jezus Maria. Zaranie się z tymi urzędami. No wolę przy łopacie robić. No ale ten się kręci, raz w lewo, raz w prawo. Ti, ti. Ti, ti.
Piasek.
Piasek, słyszysz?
No przyweź ten piasek! Maciek ma basen olimpijski.
Popatrz, jaki chłopak jest zaradny.
To jest nic. On człowieku wyszedł z koparki, chłopie, bo powiedział dup tam do koparkę. On nie będzie robił w koparce, on teraz woli łopatę.
Jeszcze sobie posiedzimy, to byście też się znaleźli. Kolana tak zadupcają, chłopaki.
No to już wiesz, jakie masz teraz nowe zadania od dzisiaj.
Mnie plecy bolą, wiesz? Tak mnie postrzykło.
Plecy też nie dwadzieścia lat były.
Wiesz, kurwa, że wyjdę. I brodę masz, brodę masz dzisiaj przypaloną, bo do Barbera idziesz.
Wali mnie to. Wali mnie to. Chcesz klitą na łeb?
Co? No chodź tu.
A potem mu Bożka, żeby obciął to.
No chodź na dół. Na Bosza nie ma uprawnień. Chodź.
Proszę bardzo.
Nie, nie.
Tyle obecne, kurwa.
No to tyle obecnie i zobaczymy, co się stanie.
Nie, żeby nie kopać dali, to tu obecne. No tu no. No, tak zrobimy.
Nie? Nie, nie, to było mnie plecy bolą.
Postrzyknięty chcesz być bardziej?
Tak postykło mnie w uszu. Krzywo! A sam... Krzywo! Tak idzie. Centymetr, chłopie, jest krzywo.
Eee, przecież dobrze jest, co ci...
No! Nie widać to w studni. A w drugą stronę krzywo.
<laughs>
Ale w drugą stronę!
Mateuszek Wawolin. Poprawia fabrykę. Proszę spojrzeć. Nikt nie zauważy, że tak nie wyszło z fabryki. Proszę bardzo. Popatrzcie, Mateusz, jak tutaj to pięknie idzie. Rzeźba, tryb artystyczny. Funkcja maester.
Ucz się, Kacperku, ja żyć wiecznie nie będę.
Musisz od samej góry do samego dołu, po wszystkich kątach, bo wtedy ci nie zostaną zaciereczki, wie?
No.
Pokazać ci?
No.
Nie, nie mam czasu.
<laughs>
Padłeś.
Na Mateuszka chcesz? Na plecy? <laughs> Co? Co ty robisz? <laughs> Stań mu na głowie. Zrób mu C X-a tak. Żartuję. <laughs> Wawolin. Bardzo dobrze.
Przywozisz tą połówkę?
Co?
Tu jeszcze piątkę kręga.
Siasiu! dwadzieścia pięć kręgów przynieś.
No?
dwadzieścia pięć kręgów masz przywieźć.
Gałąź ci wkładam, no co? Nie weźmiesz? O! Jedźmy.
No.
Jarek tak, tak smaruje tę koparkę, że ona zgnije od tego smaru.
Daj mi tam tego.
Wszystko żeś wykorzystał do cna? I wy tyle tego smaru dajecie?
Do firmowe. O. Wiesz, że to się skończy dla ciebie źle, nie? Bo będziemy przyjeżdżał w poniedziałek.
Jeszcze, jeszcze mam trochę. Co w poniedziałek? Uważaj, bo kręg!
Jaka, bo schody źle ustawił.
Dociągnę tę uszczelkę.
Gdzie? I po co? Teraz jest lala. Jest oko.
No nie siadło.
No bo trzeba będzie docisnąć. O, tu siadło. Tu tylko nie siadło.
Ej, docisnę tu, gdzie ty stoisz.
Tu.
Odejdź.
Zamknij, zamknij łyżkę.
Mamy deskę? No dawaj. No na pewno, no.
To dawaj tam jeszcze.
A ty chodź tutaj stanij z nami.
No stój.
O! Teraz jest. <laughs> A! Prosto po łapce.
Jarek, załóż to tam chociaż na jedno, żeby ściągnął tego węgla. Na jednego chociaż, żeby go przyciągnął tu.
Nieintencjonalnie. No nie. <laughs> Nieintencjonalnie.
Jeszcze nagrywasz to.
No.
Jak lamy się plują.
Lamencje.
Ja wam mogę pokazać, jak lama pluje. Tylko muszę bliżej podejść.
Na Alzheimera jak zachorujemy, to się będziemy pluciem porozumiewać. <laughs> Tylko czemu? Nie wiem.
Dawaj.
Koło ci wpadło.
No, dawaj, że to.
Ale co? Po co ty to odwracasz? To już do góry nogami. Andrzej! Będzie? <laughs> No i gra!
No i zostaje.
To wszystko.
dwadzieścia pięć centymetrów poniżej zera.
No będzie.
Tak prezes powiedział.
No teraz, teraz niwelator, niwelator rozłóż.
Jarek, stawaj tu. dwadzieścia pięć centymetrów. Idź po ni- <laughs> niwelator rozłóż.
Niwelator rozłóż.
Słyszysz? Idź przynieś i rozłóż.
Chodźcie tam prezesa, to się pyta.
A idzie.
Prezes!
Idź po niwelator i rozłóż. Słyszysz, co się k***a do ciebie mówi? Idź po niwelator i rozłóż. Szybciutko.
Jak tam papier?
No idź!
Kaskada. Dupą pchaj.
Nie pójdzie już, tyle musisz. Mam to, debilu.
Nie wiem, przykro mi, to pchaj dupą.
No to złam, żebym pchał dupą.
Pchajże to dupą.
Bo mi się bija tak w kręgosłup. Nie mam się jak zaprzeć. Nie mam się jak zaprzeć, przykro mi.
pięć osiem kilometra, patrz, uczta smaku. dziesięć minut autem.
To czemu nie zamówiłeś? I co jest, co jest na...
No bo jest debilaciałem imbecylem.
Czemu nie zamówiłeś?
Bo ci pies. Debilu skończony.
A pojadłeś se?
Zesrałeś się.
Jak to ładnie robi?
No bo to jest Jarów. To jest własny Jarów. Patrz, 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 patrz.
O! Kurde! Ale ładnie chlumpło.
Odejdź popraw, bo się studnie pokrzywiło.
Dala.
Ten, kto powymyślał z tymi zamkami, to go krew zaleje.
Grzesiek. Oddaj mi tę metrówkę?
Mnie poziomicę mi daj.
No, ale ja oddaj mi metrówkę. Bo ja miałem dwie i już mówiłem ci, żebyś mi dał.
Ja mam jedną.
A gdzie jest moja?
Tam gdzieś leży.
Na ile to uciąłeś? Dwa metry. No to będzie wystawać w cholerę, będziemy obcinać koło góry.
Masz tego metra?
Stary, to będzie będę.
A po co ci? W połowie oka, no i git.
Nie, bo oni jeszcze muszą odejście zrobić, Maciek.
Gdzie jest ta poziom? Lala.
Bierzesz to?
A po co mi to? Już?
No bo nie ma czasu, Jarek.
O!
Bardzo sadzony. Jak z fabryczki. No niestety betoniarnię trzeba poprawić. Bo projekt nie projektuje. Nic się nie zgadza. Nic. Kompletnie nic. Projektuję sobie to w głowie. Papier wszystko przyjmie. Robimy tak, żeby było dobrze.
Mateusz!
Co ty my patrzymy, że przeklinali?
To, tam patrzymy, a tam twój portfel leży.
Chcecie się roztrącę.
Wawoli! To wawoli!
Wawolin.
Tam jest twój portfel.
Na szczęście pusty, bo nie mam pieniędzy.
To po chodzisz?
Ale spokojnie. Wypłaty też nie będą.
Kra, kra.
pięćdziesiąt złotych mi zostało. Przykro mi.
To jest moje ósme nie, nieślubne dziecko.
Tak tam jeszcze ze swoich zapłacił za benzynę.
To jest siódme. To jest ósme.
Jaka pauza? Mar!
Smar! Piękny kolejny dzień robienia kanalizacji, podbijania rur. Wszystko zgodnie ze sztuką. A sztuka jest sztuką. Także tak.
Poczekaj na piosek!
Ale podbijam!
Pioskiem.
Piaskiem to se możesz, wiesz co?
No!
Piaskiem litą to jest profanacja. To jest rozbój w, rozbój w biały dzień. Kamieniem my to powinni podsypywać. Yy, trzydziestką.
Cementem.
Dzięki.
Już jadą.
Wolniej.
Przejdzie mi za chwilę.
Poda w ziemię.
No, no bo jest
O!
Koniec. To jest koniec. Coś zrobił.
Tyle. Zostawiamy. Na górze, góra. Góra. Na boki. <laughs>
Koniec.
Bardzo dobrze.
To jest nie do zagęszczenia. Przykro mi. Chociażbym chciał. Dasz sobie radę?
No, chyba.
Super.
Proszę bardzo, wszyscy pięknie pracują. Ostatni domek do podpięcia. No. A jutro przyłącza do domu. Znowu wiercenie. Także świetna zabawa. Sami fachowcy.